Przechadzając się po mieście, drogi zaprowadziły mnie do hotelu Rzeszów, oranżeria, włoska restauracja. A tam herbata zimowa z cytrynką, imbirem i miodem. Z ciekawości zamówiłem hamburgera, który wygląda niesamowicie. Duże frytki belgijskie. I sam hamburger, który jak widzimy jest duży, soczysty, mięsisty, potężny. Wygląda wspaniale. Kelner przykrył kolana, bym się nie obrudził i życzył smacznego. Kazachstański Red Bull?